Co się cieszysz? Widziałem!
Rafał!
Ale czekaj, czekaj. Ale stój! Stój! Nie rób zdjęć, ale nie, nie rób, nie czekaj.
Na greckiego boga oczywiście. Pawełek, daj jakąś superminkę. Krzysiu, odejdź. No dawaj, no dawaj. Nie uciekaj, nie bądź dziecko.
Tak staniesz, a ja tak... Dawaj.
Ka...
Tu, tu na ziemi!
Dawaj jakąś minę.
Ona zawsze ma minę.
No, i starczy.
Teraz my, da, ale tak musisz tą swoją pozę weź.
Dlaczego się już na zdjęcie nie robię?
Ale filmuję.
Nie, bo moja...
Dobra, dobra. I tyle.
Na styl greckiego boga.
No.
Dzieci z pierwszego klasy idą patrzą Pokaż to, pokaż to zdjęcie.
Co się wstydzisz?
Ty, patrz na Danielka, ty, ej, patrz na Danielka, patrz na Danielka, ej.
Gdzie?
Daniel, co robisz?
O, nie szalej tak, chłopie!
Oho, będziesz... Daniel wyrywa! On nie jest gejem.
Jak to nie? Ha! Gej!
Dobre! I po... Kurwa, pokaż zdjęcie.
Zaraz, zaraz. Olga, nie wstydź się!
No, po, daj na chwilę telefon, ja zrobię zdjęcie.
Nie?
Papson, Papson, zobacz sobie wszystkie zdjęcia, które zrobiłem sobie na matce.